Jak będzie wyglądał świat za sto lat? W roku dwa tysiące dwudziestym piątym Europa stałaby się jednym państwem. Wiele krajów europejskich dołączyłoby do niego w przeszłości, podczas gdy inne zostałyby podbite przez Unię Europejską. Rosja nie istniałaby już, ponieważ przegrałaby z Europą i Chinami, które pokonałyby ją i podzieliły jej terytorium. W Azji napięcia osiągnęłyby najwyższy poziom, gdyż Chiny przejęłyby Koreę i Japonię, a Indie rozszerzyłyby swoje wpływy na zachód, tworząc najsilniejszą armię w historii, liczącą pięć miliardów żołnierzy. W Afryce kontynent zostałby podzielony na dwie części: Imperium Arabskie na północy oraz Bantuland na południu, które stale walczyłyby o dominację nad kontynentem. W obu Amerykach Kanada stałaby się częścią U S A, podobnie jak północne obszary Meksyku, które nosiłyby teraz nazwę Valora i przejęłyby całą Amerykę Środkową. Na południu Brazylia stałaby się dominującą siłą, przejmując północną część kontynentu. Jednak U S A miałyby tam ogromne wpływy, ponieważ reszta krajów stałaby się ich państwami marionetkowymi, na czele z północną Argentyną, która zostałaby stworzona, aby rozszerzać wpływy U S A i w przyszłości zniszczyć Imperium Brazylii.